Zadanie 14. W okręgu o środku S i promieniu 5 narysowano cięciwę AB o długości 8. I ja bym tutaj się zatrzymała, bo żebyśmy zaznaczyli to, co już wiemy. Więc tak, wiem, że mamy promień tu i tu mamy promień. I ten promień ma długość 5, czyli tu mam 5 i mam 5 tutaj. Ta długość cięciwy ma 8, czyli tu mam 8. Czyli widzimy, że tu mamy już trójkąt równoramienny. Lecimy dalej. Oceń prawdziwość podanych zdań. Odległość punktu S od cięciwy AB jest równa 3. Zobaczmy. Odległość tego punktu od cięciwy to będzie ta nasza wysokość w trójkącie. Tu. Tak, to jest ta odległość. Czyli tu mam x. I co tutaj jest też ważne, tu mam trójkąt równoramienny, więc ta wysokość dzieli mi tą naszą cięciwę, czyli tą podstawę na dwie równe części, czyli nagle z 8 robi mi się 4 i 4. I tak, czyli co tutaj dalej widzimy? Widzimy, że mamy kąt prosty z jednej i z drugiej. Więc za pomocą twierdzenia Pitagorasa możemy wyliczyć ten x. Więc mam tak. X kwadrat plus 4 do kwadratu równa się 5 do kwadratu. Czyli x kwadrat plus 16 równa się 25, x kwadrat równa się 25 minus 16, x kwadrat równa się 9, pierwiastkujemy, x równa się 3 lub x może być minus 3. Tą odpowiedź odrzucamy, bo nie mamy miary ujemnej, tak? Nie możemy odmierzyć czegoś ujemnego. Więc tak, pierwsza odpowiedź jest prawdziwa. Obwód trójkąta ASB jest równy 16. No to sprawdźmy. Obwód, czyli te wszystkie długość tych kresek musimy dodać. Czyli jest 5 plus 8 plus 5 to się równa 18. No to nie jest 16. <laughs> Więc fałsz.